Pierdolę! Siemanko, z tej strony Matysik Team. Właśnie jedziemy teraz do Kuby, zobaczyć, co tam dzisiaj słychać z Sierrą. No dzisiaj trochę ładniejsza pogoda jest, no jest jasno, co jest na plus. Ostatnio nagraliśmy wam trochę ciemny odcinek, no ale to ze względu w sumie na to, że nie dość, że to był pierwszy odcinek, to jeszcze wiadomo, no chcieliśmy wam od razu tak na dobrą sprawę pokazać ten samochód, zrobić jakieś tam krótkie, krótkie cięcia. No i dzisiaj w sumie tak na dobrą sprawę zaczyna się jakieś tam działanie z nią, rzeźbienie, jakieś tam wymiany oleju, filtry, pewnie jakąś płukankę zrobimy, jakieś pewnie części już Kuba pokupował, więc jedziemy w sumie zobaczyć, co tam u niego słychać, co on tam nabył, no i widzimy się niedługo. Dobra, jesteśmy u Kuby. Idziemy zobaczyć, co przyszło fajnego do Sierry. Już widać, jakieś graty stoją. O, <laughs> dzień dobry.
O, siemanko.
Spawareczka.
Jest spawareczka.
Spawareczka już była. Pokaż, co żeś kupił. Widzę, jakieś graty żeś kupił.
No, na sam początek.
A cóż to jest ciekawego?
Filtry, oleje, jakieś kopułki, palce, kable zapłonowe.
O.
A to jest rarytasik.
Felga fajna. A, taki bajerek mały. Jak co to są za felgi?
Klasyczne felgi od Focusa RS.
Ha, jakieś Fordy.
Oryginalne.
I co naprzód?
Tak, naprzód.
A tutaj? Co tutaj będzie robione?
I poleciliśmy po bandzie najtaniej, jak zwykle mamy
<laughs>
filtr paliwa.
To jest filtr? Nie, filtr paliwa. O! No tak, bo w sumie jak on tyle stał, to się przydaje.
Filtr oleju.
Filtr oleju.
Tu mamy kopułkę zapłonową,
Aha. Taki bajer.
świece zapłonowe, o, i paluszek.
A, to też do kopułki.
Tak jest. Tu mamy olej, jakieś tam zmywacze, jakby coś trzeba wyczyścić.
Fiu, fiu, fiu. To jest komplecik.
No tak, zrobimy jeszcze pukankę. Tu ropa przygotowana jest silnika.
No w sumie jak długo stał, to racja.
Także dzisiaj takie podstawy.
Na pewno się przyda. Dobra, to idziemy zobaczyć Sierrę. Dobra. Tu za dnia wygląda troszkę, troszkę ładniej. Co?
W sumie cały weekend był nieodpalany, zobaczymy.
Będzie palić? Zastrzała?
Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ale śmierdzi.
<laughs> A, no. A. No nie udało się.
Nie no, igła w sumie. W sumie pali, nie ma tragedii, więc silnik się niech... Możesz machę w sumie otworzyć.
Możemy się pakować na warsztat, może machę otworzymy na warsztacie.
Dobra, to machę na warsztacie. No to się widzimy na warsztacie. Okej, Ford już jest na kanale. No silnik już jest czystszy niż ostatnio, został ładnie umyty. Sprawdzamy w sumie, co tutaj się dzieje pod machą.
O kurwa, chodź tutaj zobacz.
<laughs> A co jest? Czekaj, już schodzę. Dobra, jesteśmy pod kanałem. Co tutaj jest ciekawego? Daj.
Siano, ziemia.
<laughs> O kurwa.
Wszystko tutaj jest.
No słuchaj.
Nieźle.
No widać, że to tutaj walczyło wielokrotnie. Ale od dołu nie wygląda w sumie tak tragicznie.
Nawet posiada jeszcze dwa katalizatory.
O.
Nieźle.
Brzmi dobrze. O, tutaj są... <laughs> Tu jak kurnik jakiś.
O kurde. No trzeba zaraz tą podłogę całą ściągnąć i oczyścić to.
Ale ogólnie no nie wygląda źle. Rdzy w sumie nie ma. Aż tak dużo. Progi są w miarę całe.
Naprawdę zdrowy.
Jak na auto, które już ma tyle lat,
To jest dobre.
to jest okej. No dobra, zaraz
Dobra. Robimy płukankę.
robimy pukankę. Pierwszą.
Tak, pierwszy.
Dobra, odpalamy, żeby nagrzać silnik przy wymianie oleju i pukance. Dobra, pal. O, pali pięknie. Jest okej. Dobra, no to silnik się nagrzewa. Będziemy zlewać stary olej. I co potem?
Świece, kable. Pobawimy się zapłonem.
Ale to pierw pukanka, nie?
Tak, robimy najpierw płukankę i wymienimy olej.
Dobra, no to do zobaczenia. Co mówisz, że zdrowe spalinki?
No nie ma kata. Czuj.
Nie ma? Liczyłeś, że jest.
Liczyłem, że jest.
No słuchaj, no nie zawsze może być tak dobrze. Dobra, silnik się nagrzewa. Zaraz będziemy zlewać olej, nie? Jako pierwszy. Dobra, pierw zlewamy olej. No i pokażę wam, jak wygląda olej. No jestem w sumie ciekaw, kiedy był ostatnio wymieniany na dobrą sprawę. Wydaje mi się, że dość...
No ten samochód stał ponad rok. Nie był używany, także w ogóle nie wiadomo, co w tym silniku jest.
Dobra, więc pokażemy wam, jak wygląda olej z niewiadomego stanu. No i będziemy pukać. Dobra, silnik rozgrzany. Wchodzimy pod spód.
A jak tryśnie we mnie?
Nice.
Podstawiaj może już michę. Jak myślisz, jak olej będzie wyglądał?
Brzydko.
Mówisz.
Chociaż może się zdziwimy.
Czuję, że tam taki czyściutki. Oj, oj. No. Do czystych nie należy. Ale tragedii... <laughs>
Nie, nie ma tragedii.
Wydaje mi się, że niedawno był wymieniany w sumie. Zaraz puścimy olej i pokażemy wam w sumie w lepszym oświetleniu, jak to wygląda.
Bywały gorsze.
Dobra, zakręcamy. O, przestało już lecieć. Więc wychodzimy, zaraz pokażemy wam, jak wygląda olej. No i będziemy robić pukankę. Jedną pukankę robimy, czy ile?
No wystarczy, bo olej jest ładny.
O.
Wałki widać też fajnie przez korek wlewu oleju.
Dobra, to wychodzi. Dobra, tu jest olej w trochę lepszym świetle. Jak wygląda?
Jak widać, naprawdę jest dobry, w dobrym stanie.
O.
Nie, nie jest.
No taki trochę ciemny w sumie jest. Czy taki ma być? Nie, taki chyba ma być w sumie.
Taki jest okej.
Tak?
Dużego przebiegu nie było.
No dobra, no to teraz odkręcamy. O.
Czyściutko.
No czy ja wiem, pod korkiem tak średnio. Coś tam w środku.
No elegancko jest.
Mówisz? Że co, nówka nie był jeżdżony?
No.
No dobra. Tylko nie porozlewaj, że wszystko będzie śmierdzieć w ropie. Robimy pukankę ropą. No w sumie różni ludzie mają różne tam opinie na to. Tutaj chyba ropa będzie w porządku, jak na taką po prostu prostą pukankę silnika.
Ropa najlepiej płucze.
Zresztą na YouTubie możecie sobie oglądać wiele takich filmików związanych z pukankami, a nam się wydaje, że ogólnie pukanka jest dobra. Na bank trochę tego syfu wyleci. No i w sumie zobaczymy. Silnik no długo stał, na pewno nie był odpalany, na pewno też nie jeździł dużych, dużych dystansów, więc przyda mu się takie odświeżenie.
Przyda mu się to.
Ale wessał. Ile tu litrów wchodzi?
4,5 litra.
Ojej, oj, to w sumie akurat tak starczy na baniaczku. Dobra, trzymaj lampkę. Trzymaj lampkę. Dobra, idę odpalać furę. Ole tu śmierdzi <laughs> jak w cyrku. O. Odpali ładnie na strzała. No i pukamy silnik i pokażę wam, jak już będzie po pukance. No tak trochę dziwnie, dziwnie pracuje.
Zapłony wypadają.
Ale śmierdzi fajnie chociaż przynajmniej. Taką wieść taka trochę... O. On się dostraja teraz. Teraz po prostu mapa się aktualizuje.
No, chyba potrzebuje wyczyszczenia.
A to oznacza, że pierścienie już nie trzymają. Całą ropę zaczyna przepalać.
Bo trochę dymi. No ale no, mówi się trudno.
Musi się wszystko wyczyścić i uszczelnić.
Co? Co? <laughs> Jaki to jest liquid na grzałkę zalany?
Ten silnik trochę śmietnik jest.
Mówisz? Oczekiwałeś lepszego stanu?
No.
Nie, no nie ma tragedii.
Będzie dobrze.
Mówisz? Wiesz, też nie ma co mówić, on też długo parę trochę stał. Musi się dobrze dotrzeć. Zdrowa seria. Okej, Kuba, co tu się stało się?
To silnik jest zużyty.
Już. O, tutaj patrz. Tam dymi sobie.
Z wydechem sobie leci.
Tak. O, tu cały usyfiony jest, cały mokry. Gdzie ta ropa wypadła? Ona chyba Aha.
Tu mi się rozlało.
No trochę siwo jest. No dobra, będziemy patrzeć dalej. Dobra, zlewamy ropę.
Olej. Ropę.
Jak myślisz? Pewnie kogoś chlapnie jak zwykle.
No nic nie wyleci, bo wszystko przepalił silnik.
<laughs> Nie no, raczej nie. Nie no, leci, leci. No.
No, czyściutka. Może faktycznie za dużo zalałem, dlatego pociągnął sobie uszczelniaczami i pierścieniami.
No, oła, cały wylatuje. Dobra, pokażę wam, jak wygląda pierwsza płukanka. Skołowaliśmy sobie fajną lampkę. Będzie wszystko lepiej widać. Zostało tylko odkręcenie filtra. No i będziemy działać dalej. Olej.
Zalewamy świeżynkę.
Tylko nie porozlewaj.
Ciężko tak czasami. Się zapowietrzyła bańka.
No i wykrakało się. No i ten olej nie chce ściekać. Dobra. Zalewamy, odpalamy i działamy dalej. Ja psiknę.
Daj to, bo nie ochlapę.
O, no i siebie też ochlapałem. Musi być czyściutko. Odpalamy po wymianie oleju. O. No i git.
Jest dobrze.
Teraz przynajmniej... Okej,
Ty, ale ten silnik teraz ciszej pracuje.
nie wiem, czy wbiłem luz czy jedynkę. Czekaj, puszczam.
To sprzęgło.
Dobra, czyli był luz.
Ej, naprawdę cicho silnik chodzi.
No
Jest mega różnica.
i git. No i działamy dalej. Dobra, co teraz?
No teraz sobie wyciągniemy filtr powietrza. Zobaczymy, co się dzieje w gaźniku.
Co by tam żadnej kuny martwej nie było zamiast filtra.
Dziwnie obroty falują, więc możliwe, że oprócz wypadania zapłonu też przerwany jest jakiś wężyk podciśnieniowy albo coś takiego.
Rozkręcimy i trzeba zobaczyć. Aha. Dobra, no to wywalamy niepotrzebne rzeczy. Fajna, <laughs> fajna skarpetka. A to potrzebne jest?
Nie, to nie jest potrzebne, tylko obcinać.
Wygląda trochę jak od odkurzacza. Dobra, zdejmujemy górę. No w sumie to jednak nie ma <laughs>
Jest tragedia.
I co mówisz, że mały przepływ powietrza? O, fajnie.
No to wszystko nam zabiera zbędne konie mechaniczne. Ten filtr nie był lata zmieniony. Dobra. Niepotrzebne. W sumie to też nie będzie potrzebne.
No dobra. O. Tak lepiej? <laughs> Jakby ktoś stary dywan trzepał.
No nieźle.
No nic, no i to jest ten magiczny gaźnik, który mówisz, że wyda dużo koni.
Tak. To też nie będzie potrzebne.
Ale to w ogóle jakieś lepione było, czy coś?
To jest mikser od gaźnika.
A, czyli to też do wywalenia.
No.
A no tak, zapomniałem, bo tu przecież jest instalacja gazowa. LPG.
Mega nam tutaj uprzykrza cały dolot powietrza to, więc będzie to trzeba wypierdolić.
No dobra.
Ale tak patrzę na wężyki i już mi się coś nie podoba.
Jakiś luźny.
O właśnie.
O. A od czego to jest? A tu coś zaślepione jest w ogóle? Co to jest?
No jakieś podciśnienie. Otwiera jakąś membranę czy coś. Zaraz zobaczymy.
Ale to zaślepione? Było, czy ktoś to zaślepił?
To nie jest zaślepione.
Może jak było zaślepione, to znaczy, że musi takie zostać. Ła. Od czego to jest? A może to jest zawór zwrotny w sumie przy tym?
No to jest od regulacji mieszanki.
Aha, no dobra.
<laughs> A ten wężyk musimy i tak wymienić.
<laughs> Aha, na jakiś bardziej sportowy.
Ten też wymienimy. Mamy cały komplet nowych wężyków, więc
Łe, bogactwo. Dobra. Usuwamy gaz. No, pa jak pięknie odeszło. No miałeś rację. Ale to czymś dobrze sklejone było.
wydało.
O, wydało.
To jest nam niepotrzebne.
Gaz usuwamy.
Sprzedamy gaz.
Co by bezpieczniej było.
Kompletny układ.
No tak trochę uwalony jest w sumie ten gaźnik. No dobra. No to wyciągamy gaz i działamy dalej.
Czyste.
Dobra, ściągamy kopułkę, tak?
Mhm. Czekaj, lampa mi potrzebna.
Czekaj, bo się tu pohaczyło wszystko.
O właśnie.
O, jak wygląda od drugiej strony.
No tu ten kabelek jest. O, widzę, że palec jest.
Oj, trochę zjechany w sumie. No jest zjechany, bo jest chyba na rogu pęknięty, jak dobrze widzę.
Mhm.
<laughs> Słuchaj.
Padło.
No dobra, gdzieś tam jest na dole.
Ciągniemy sobie palec.
No jest trochę nadjedzony zębem czasu. Oj, to się chyba nie podda tak łatwo.
O, pękł sobie.
Coś pękło.
Tak nie powinno być. Chyba długo tu siedzi.
Nie wydał. No nic, dobra. Zdejmuję. <laughs> Aha! No to tak w sumie dość ładnie ci ją pęknął. Nie tak o czupinkę, tylko tak dość mocno, za ktoś w oko dostanie. Aha. Wydaje mi się, Kuba, że w ASO się tego tak nie wymienia.
Ja cię pierdolę!